Kto chciał zabić komendanta głównego policji? Poznaj kulisy najgłośniejszego zamachu w historii trzeciej R P. Zabić komendanta. Najnowsza książka Leszka Szymowskiego dostępna na capitalbook kropka p l.
Witam Państwa w kolejnym cyklu pytań i odpowiedzi. Pan Piotr Duk. Szanowny Panie Stanisławie, pierwsze pytanie. Czy słyszał Pan o tym, co zapowiedziała pani Mucha, czyli że ukraińskie dzieci w polskich szkołach będą miały swoje lekcje historii? Jak pan je sobie wyobraża? Czy polskie dzieci między lekcjami masturbacji i wycieczkami do Muzeum Polin na prelekcje z panem Danielsem będą też miały lekcje historii w ukraińskim wydaniu? No nie wiem, chyba nie, bo to y, tutaj pani wiceministra, bo to feministra jest w, w waginecie Donalda Tuska, pani Mucha taką fuchę dostała. Wreszcie ona od sportem kiedyś się zajmowała, a teraz edukacją, masturbacją. No widzimy, że pani Mucha jest zdolna do wszystkiego. Proszę Państwa, ona rzeczywiście zapowiadała, że ukraińskie dzieci w szkole, tu polskie szkoły nie będą polonizować ukraińskich dzieci, tylko będą tu je ukrainizować. No to jak to sobie wyobrażamy? No na pewno na lekcjach historii będą się uczyć, że Stefan Bandera to był bohaterem, to bo, bohater jest tam, jaki był, bohater narodowy, wiecznie żywy bohater narodowy Ukrainy, a rzeź wołyńska to słusznie była, to polskich panów tam wyrezać trzeba co do jednego. Jak, na, jak już na Wołyniu ich zabraknie, no to w Polsce będzie można z tych, no tak jak to mówił Franciszek Fischer, kiedyś Franciszek Fischer jeszcze przed wojną, o to proroctwa go wspierały, powiedział, że nie będzie w Polsce dobrze, dopóki się nie rozstrzela siedmiuset tysięcy łajdaków. Ktoś mu zwrócił uwagę, ale panie Franciszku, może nie być aż tylu łajdaków. A on powiada, nic nie szkodzi, w razie czego dobierzemy z uczciwych. No to te, tutaj też można, jak na Wołyniu za mało, to tutaj na Lubelszczyźnie czy tam na, w Świętokrzyskiem można będzie jeszcze zrobić kontynuację, poprawkę do Wołynki. No i nawet kto wie, czy jakieś takie zajęcia praktyczne nie zostaną <laughs> przez panią Muchę tutaj zaprojektowane. No widzimy, że w tej, w tej służalczości wobec Ukraińców to już Po prostu tu rację miał trochę rosyjski polityk narodowości prawniczej Włodzimierz Żyrinowski, kiedy Polskę porównywał do kurwy. Rzeczywiście tu pani Mucha pokazuje, że już niedaleko nam do tego stanu rzeczy, że po równi pochyłej się staczamy. Drugie pytanie. Myślałem ostatnio nad polskimi elitami finansowymi, biznesowymi, naukowymi, artystycznymi i zaczęło mnie coraz bardziej zastanawiać, czy w tych środowiskach pozycja nie jest dziedziczna. Czy to nie było tak, że środowisko starych kiejkutów się rozsiadło na przykład w sferze biznesu, a teraz dziedziczą ich dzieci? No tak, no tak. No podam przykład, przepraszam, że tu w połowie przerywam pytania, podam przykład takiego <laughs> dziedziczenia pozycji społecznej. Otóż kiedy panu Ryszardowi Krauzemu, którego, jak, który jak przypuszczam obracał nie swoimi pieniędzmi, ale powierzonymi, z jakichś tam powodów, mniejsza o to, jakich powinęła się noga, no to on został wyślizgany, wyciśnięty ze wszystkich tam spółek, w których tam w zarządach czy w radach nadzorczych brał udział, a jego miejsce kto zajął? Syn pana generała Marka Dukaczewskiego, który tam z biznesem wcześniej wiele, wiele, wielu <laughs> kontaktów nie miał, bo tam zdaje się, że skończył jakąś wyższą szkołę gotowania na gazie tutaj przy Uniwersytecie Warszawskim. No ale to widać tutaj dziedziczenie pozycji społecznej jak najbardziej, a specjalnie zwłaszcza w sektorze finansowym. Czytam dalej. Artyści byli kreowani przez bezpiekę, a teraz ich dzieci to przejmują. Prawdziwa polska elita została wymordowana podczas drugiej wojny, a kto przeżył, tego Stalin wykończył. Jest oczywiście trochę inteligentnych, zamożnych ludzi niezależnych, ale są to na przykład zamożni przedsiębiorcy. Przedsiębiorcy na tle zwykłych Polaków, którzy dorabiali się ciężką pracą. A przy wspomnianych elitach mających często oprócz przeszłości pierwszorzędne pochodzenie i zrekrutowanych spośród polskojęzycznej grupy rozbójniczej, są to po prostu małe żuczki. No jest, są tacy polscy przedsiębiorcy rzeczywiście, no ale to jest jedna z najbardziej gnębionych grup. Ja wczoraj rozmawiałem z takim moim znajomym przedsiębiorcą z Pomorza Zachodniego, no i on Bardzo był zaniepokojony. Mówił, że wszystko siada w tej chwili. Właśnie tacy, tacy przedsiębiorcy, którzy stanowią kręgosłup tej polskiej przedsiębiorczości, to znaczy średni i drobni, bo tu wielkich takich to, to wiadomo, wielkie, wielcy, wielkie rekiny biznesu to są <laughs> przeważnie właśnie stare kiejkuty i tak dalej, które tam, że tak powiem, funkcjonują na pieniądzach ukradzionych o między innymi z Funduszu Obsługi Zadłużenia Zagranicznego i takich innych. A nie, to nie są ci, którzy się dorobili własną pracą, tylko te, w związku z tym oni mają no takim przykładem przedsiębiorcy, który właśnie tu ze starych kiejkutów się wywodził, to był Ireneusz Sekuła. No, jak pamiętamy, jamochłon finansowy, nie wypada tak może mówić o nieboszczykach, bo de mortuis nihil nisi bene, jak mawiali starożytni Rzymianie, ale no prawda też jest, jak to inni starożytni Rzymianie mówili, amicus Plato sed magis amica veritas. Platon przyjacielem, ale prawda jest jeszcze większym tutaj przyjacielem, no więc trzeba mówić prawdę. No i cóż, pan Ireneusz Sekuła cztery razy musiał aż do siebie strzelić, zanim się pożegnał z rodziną, więc to tak to wygląda. Rzeczywiście tu ma pan wiele racji, no ale trudno w takim położeniu się znaleźliśmy. W ogóle jest jeszcze gorzej, dlatego że polski, tradycyjny, historyczny naród polski, to jest, ja tu taką teorię lansuję, od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku musi dzielić terytorium państwowe z polskojęzyczną wspólnotą rozbójniczą. Pan tu wspomina o tej polskojęzycznej wspólnocie rozbójniczej, która tym się charakteryzuje między innymi, że gotowa jest wysługiwać się każdemu, kto jej obieca możliwość kontynuowania pasożytowania na tym polskim historycznym narodzie. No i z taką sytuacją mamy do czynienia. Dobrze to nie wygląda. Tom True. Dzień dobry, szanowny panie Stanisławie. Czy nadal zgadza się pan z opinią, że naszą biedną Polskę czeka społeczna i narodowa przebudowa? Kastą rządzącą będzie rzymska elita przerzucona tu niedługo z terenów przypalestyńskich, następnie sprowadzona i odpowiednio promowana prawnie, finansowo, et cetera grupa etniczna z nadukraińskich czarnoziemów, a na samym dole my, pijaki lub to, co z nas zostanie. Jeśli zgadza się pan z tą teorią, to czy już widać pierwiosnki tego konstruktu pana zdaniem? Pozdrawiam serdecznie. Jasne, że widać. Co pan mówi, że kastą rządzącą będzie rzymska elita? Jak to będzie, kiedy już jest? Kiedy już jest?
Co, wy, co wyznacza, że tak powiem, linię polityczną każdorazowego rządu polskiego? Judenrat Gazety Wyborczej. A kto Judenratowi tam, że tak powiem, tego? No a któż by jak nie stary żydowski finansowy grandziarz Jerzy Soros, który <laughs> nawet jest współwłaścicielem spółki Agora. Jak to będzie, kiedy już jest, już jest. Pyro. Witam. Jakie miał pan zdanie o doktorze Dariuszu Ratajczaku? No dobre miałem zdanie. Ja go nawet znałem osobiście. Niezbyt tam dobrze. Trudno powiedzieć, żebyśmy się tam przyjaźnili w jakiś zażyły sposób, ale poprzez pana Józefa Białka z Wrocławia, który też się, nawet się z nim przyjaźnił chyba, no to go poznałem. No i to był bardzo sympatyczny człowiek, takiego pogodnego usposobienia, takie przynajmniej odnosi, odnosiłem wtedy wrażenie. No i chyba był rzetelnym naukowcem, co go zresztą zgubiło, bo dzisiaj nie ma popytu na rzetelnych naukowców, tylko na blagierów, jakichś takich wycirusów moralnych, którzy kolekcjonują tytuły naukowe, ale w ogóle nie mają żadnego szacunku dla prawdy. A tymczasem pan doktor Dariusz Ratajczak traktował swoich studentów poważnie, bo między innymi dostarczył im taki skrypt swojego autorstwa, w którym zawarł, zawarł, opowiedział tam po prostu, o, przedstawił poglądy tak zwanych negacjonistów Holokaustu. No i tu się zrobił straszny klangor, tam go wyrzucili z tej uczelni i tak dalej. No i skończyło się to tak, nie wiem dlaczego, bo aż taki groźny pan Ratajczak się nie wydawał, ale nigdy nic nie wiadomo. Skończyło się tak, że jako, już jako nieboszczyk zajechał na parking jakiegoś tam supermarketu. No i tam już jako rozkładający się nieboszczyk został znaleziony <laughs> przez policję. Tak to wyglądało. Mroczek, mroczek. Panie Stanisławie, czy generałowie Putina dowodzącymi wojskami, dowodzący wojskami rosyjskimi mają pierwszorzędne pochodzenie? No nie, nie wiem, co ma pan na myśli, mówiąc o pierwszorzędnym pochodzeniu. Na ogół, jak tu y, używają tutaj y, Polacy takich eufemizmów, to mają na myśli pochodzenie żydowskie. Ale nie wydaje mi się, ja zresztą nie znam wszystkich generałów, znaczy kilku tylko tam, o kilku słyszałem generałach dowodzących na wojskami rosyjskimi w tej wojnie, na przykład o generale Surowikinie. No to on chyba nie ma żadnego <laughs> pochodzenia. Znaczy pochodzi oczywiście, bo każdy ma ojca i matkę, to jasne, Ale on, ale to nie jest to pochodzenie, które prawdopodobnie ma pan na myśli. Więc nie wiem, skąd takie fałszywe pogłoski tutaj są. Bardzo możliwe, <laughs> że prezydent Zełenski je rozpowszechnia, albo jacyś tacy, o, Judenrat Gazety Wyborczej może to rozpowszechniać, bo Judenrat Gazety Wyborczej wie, że tak Polacy to tam nawet ci, co udają, że tu są filosemitami, to tak naprawdę to jak nikt nie widzi, to tam tych Żydów to nie lubią. Zresztą nie tylko oni, bo jak opowiadał mi ten mój przyjaciel, nieżyjący już co prawda, Aleksander Rosenfeld, no to on to w ogóle nie tylko miał pochodzenie, ale w dodatku no, rysy semickie miał w postaci karykaturalnej. Jakby ktoś chciał karykaturę zrobić, no to właśnie mógłby go po prostu narysować z, tak z natury. No i to by wielu ludzi by uznało za karykaturę, taką nawet złośliwą. No więc Aleksander Rosenfeld opowiadał mi kiedyś taką historię, mówi: wyobraź sobie, wsiadam do tramwaju, a na platformie czterech skinów. No i oczywiście po, zobaczyli mnie i mówią: o, Żyd! A powiada kolega Rosenfeld, ja się odwracam do nich i mówię: nie lubicie Żydów, co? A oni mówią: nie. A ten mówi: ja też nie wszystkich. No więc tu nawet Żydzi patentowani to wszystkich Żydów nie lubią. Także yy, <clears throat> czytam następne pytanie. Piotr, panie redaktorze, po pierwsze mam nadzieję, że odpowie pan na moje pytania. O Jezu, a cóż to za pytania, że aż pan ma nadzieję. Pierwsze pytanie. Czy Putin jest sterowany przez Żydów? O, no nie wiem. To nie, Putina pan powinien spytać, a nie mnie. Putin mi się nie zwierza, wbrew temu, co tam o mnie mówią, że jestem ruskim agentem czy ruską onucą, to Putin mi się wcale nie zwierza, kto nim steruje. Obawiam się, że Żydowie nim nie sterują, chociaż oczywiście ma swoich Żydów, tak jak tam każdy, kiedyś każdy szlachcic miał swojego arendarza, tam jak to nawet do literatury przeszło, nagrobek obywatelowi jest taki wiersz i tam jest między innymi: miał arendarza, z którym rozważa, czy będą wojny, czy czas spokojny i tak dalej. No to Putin pewnie takich mało, takiego Abramowicza tam ma. Ale to Putin decyduje, któremu Żydowi wolno być oligarchą, a któremu nie, bo na przykład takich Żydów jak Borys Abramowicz ten, czy Waldemar Gusiński to pogonił, a Chodorkowskiego <laughs> nawet wsadził na dziesięć lat w zimne miejsce. <laughs> Także to on decyduje, który... W internetach można znaleźć zdjęcia, a tu się wyjaśnia, skąd takie podejrzenia. W internetach można znaleźć zdjęcia, jak zimny ruski czekista pali Hanukę wraz z brodatymi w kapeluszach, a naczelny rabin mateczki Rosji twierdzi, że to właśnie dzięki nim udało mu się zająć Krym. No to wie pan, w internetach to jakie tylko zdjęcie pan chce znaleźć, to pan znajdzie. I nawet jak nawet Putin, ja chyba przypominam sobie, że widziałem Putina zdjęcie z brodą i z pejsami i tam w jakiej, z jakąś, w jakąś lisią czapą na głowie, także niech pan tak nie, nie wierzy we wszystko, co pan w internecie zobaczy. W ogóle niech pan trochę tak krytycznie podchodzi do tego, co ludzie gadają, bo jak tak pan będzie we wszystko wierzył, co ludzie gadają, to daleko pan nie zajedzie. Drugie pytanie. Czy pana zdaniem wybory w Polsce są ustawione i z góry wiadomo, kto wygra, przez co nie opłaca się głosować, bo w końcu nieważne, kto głosuje, ważne, kto liczy głosy? Proszę pana, wybory w Polsce, no i tak, i nie. I tak, i nie, bo na przykład, no podam dwa przykłady. Podam dwa przykłady. Kiedy w dwa tysiące czternastym roku Polska na skutek tego, że prezydent Obama zresetował swój reset poprzedni z dwa tysiące dziewiątego roku w stosunkach amerykańsko-rosyjskich, Polska ponownie przeszła pod kuratelę amerykańską. A przedtem wskutek tego resetu z dwa tysiące dziewiątego roku znalazła się pod kuratelą niemiecką, bo przeszła pod kuratelę strategicznych partnerów, a Polska zgodnie z porządkiem lizbońskim z dwudziestego listopada dwa tysiące dziesiątego roku znalazła się w strefie niemieckiej. Więc jak Polska się znalazła w strefie niemieckiej, no to znaczy, że byliśmy pod kuratelą niemiecką i na pozycji lidera tubylczej sceny politycznej znalazł się, znalazła się Volksdeutsche Partei Donalda Tuska i Donald Tusk był premierem. No ale, ale kiedy w dwa tysiące czternastym roku Polska przeszła znowu pod kuratelę amerykańską, no to niemożliwe by był, niemożliwe było, żeby tutaj na pozycji lidera polskiej sceny politycznej znowu była jak gdyby nigdy nic Volksdeutsche Partei i Donald Tusk jako premier. Nie, to też musiała nastąpić podmianka. No i nastąpiła. Pan prezydent Komorowski pół roku wcześniej, przed wyborami prezydenckimi w dwa tysiące dziesiątym roku, był absolutnie pewien, że nie ma z kim przegrać.
A pół roku później przegrał wybory prezydenckie i to z kim? Z panem Andrzejem Dudą, który był właściwie w Polsce nieznany nikomu jako polityk samodzielny. Pan Andrzej Duda był wynalazkiem naczelnika państwa Jarosława Kaczyńskiego, który z jakichś powodów wolał sam nie kandydować na stanowisko prezydenta, tylko wysunął takiego właśnie pana Andrzeja. No i pan Andrzej wygrał. I pan Andrzej wygrał, a potem wybory parlamentarne wygrało Prawo i Sprawiedliwość. Czy te wybory były ustawione, czy nie, no to tego nie wiem oczywiście, ale no widać było, że podmianka została zrealizowana. Co więcej, Niemcy były niezadowolone z tej podmianki, bo kiedy tylko Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory parlamentarne w dwa tysiące piętnastym roku, no to była późna jesień. Późną jesienią Jarosław Kaczyński utworzył rząd z Beatą Szydło, panią Beatą Szydło na fasadzie. No to pani Beata jeszcze nic nie zdążyła zrobić, ba, nawet nic nie zdążyła powiedzieć, co tam będzie robiła, a już Komisja Europejska, na czele której stały dwa niemieckie owczarki, Franciszek Timmermans i Jan Klaudiusz Junckers, zastosowała wobec Polski taką bezprecedensową procedurę badania stanu demokracji. Widać było, że Niemcy nie są zadowolone z tego, z tej podmianki i z tego, że Polska tu wymknęła się spod kurateli niemieckiej. No i co się stało? I tak było. PiS rządził przez osiem lat, aż do, aż w marcu ubiegłego roku na spotkaniu w Białym Domu prezydent Józio Biden w nagrodę za dobre sprawowanie pozwolił niemieckiemu kanclerzowi Olafowi Scholzowi, żeby Niemcy urządzały Europę po swojemu. No i co państwo powiecie? Od razu się tutaj zakręciło wokół podmianki na pozycji lidera sceny politycznej tubylczej. I tu jeszcze tak zostało to zorganizowane zgodnie z tym, co radził klasyk demokracji Józef Stalin, bo pan tu pisze, że ważne, kto liczy głosy. No owszem, to jest ważne, ale Józef Stalin mówił, że jeszcze ważniejsze od tego, kto liczy głosy, jest przygotowanie suwerenom prawidłowej alternatywy. A kiedy alternatywa jest prawidłowa polityczna? No wtedy, kiedy bez względu na to, kto wybory wygra, będą one wygrane. No i przyjrzyjmy się W tej sytuacji, w tym kontekście wyborom piętnastego października. Kogo mieliśmy po jednej stronie? Po jednej stronie mieliśmy Donalda Tuska, do którego niedawno całkiem Jarosław Kaczyński na oczach całej Polski zwrócił się w Sejmie takimi oto słowy. Wiem jedno, jest pan niemieckim agentem, a Donald Tusk ani słowa nie pisnął, że to nieprawda. No, a po drugiej stronie kogo mieliśmy? Mateusza Morawieckiego, który w osiemdziesiątym dziewiątym roku był zarejestrowany jako tajny współpracownik enerdowskiej Stasi, a to wszystko prawdopodobnie miało dalszy ciąg, o czym by świadczyły, świadczyła dalsza kariera pana Mateusza Morawieckiego, który w niemieckich bankach tam takiego historyka, których tam trzech na kilo wchodzi, przepoczwarzył się w takiego specjalistę od finansów i tak dalej. No więc widać było, że zgodnie tutaj z zaleceniami klasyka demokracji Józefa Stalina alternatywa została przygotowana prawidłowo. Nie wiadomo, kto wygra, znaczy to prawidłowa alternatywa, tak jak mówię, oznacza, że bez względu na to, kto wygra, to wybory będą wygrane. No i tu nie ma się co, czy opłaca się głosować? Co to znaczy opłaca się głosować? Przecież za udział w głosowaniu nie dostaje się żadnych pieniędzy, więc tu o żadnej opłacalności nie można mówić, bo gdyby na przykład się dostawało pieniądze, no to można by wtedy się zastanawiać nad opłacalnością głosowania, a jak się nie dostaje, to to pytanie jest pozbawione sensu. Trzecie pytanie. Jak wygrać z Żydami, kiedy większość ma obrzezane mózgi, przez co stoi po ich stronie? No to, no to jest trudne, wie pan, to jest trudne. To nawet nie dlatego, że obrzezane mózgi ludzie mają, tylko ludzie cenią sobie święty spokój. A tutaj jak na przykład Judenrat Gazety Wyborczej oskarży kogoś o antysemityzm, to ten potem musi się tłumaczyć, że nie jest wielbłądem i tak dalej. Więc na wszelki wypadek już tam się z Żydami nie, z Żydom się nie sprzeciwiają, żeby nie są tacy odważni jak na przykład świętej pamięci mecenas Ryszard Parulski, bo Ryszard Parulski miał poglądy narodowe, no i w związku z tym był często oskarżany o antysemityzm, ale on się nie spierał z tymi oskarżeniami, nie wypierał się, że nie jest antysemitą, nie, nie dowodził, że nie jest wielbłądem, tylko jak go ktoś oskarżył o antysemityzm, to teatralnym gestem rozkładał ręce i mówił: antysemityzm? Piękna idea. No więc to ja bym <laughs> tak radził, wie pan, reagować na takie rzeczy, bo to I czwarte pytanie. Co ten pijak Kwaśniewski naobiecywał Żydom? No niech jego pan zapyta, co naobiecywał. Ja rzeczywiście coś naobiecywał. Jak był w Nowym Jorku, tam jeszcze jako prezydent, to spotkał się z jakimiś Żydami i coś im tam naobiecywał swoim zwyczajem. Ale no proszę pytać Aleksandra Kwaśniewskiego. On oczywiście nie powie prawdy, bo to <laughs> rzadko na jego wargach prawda chyba gości, ale no, zaryzykować można, tym bardziej, że to nic nie kosztuje, w związku z tym nie można mówić, czy się opłaca, czy nie. I tą uwagą kończę ten cykl pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cyklu.
Najnowsza książka Leszka Szymowskiego dostępna na capital book kropka p l.